Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa z tradycyjnym, dawnym, staropolskim pozdrowieniem Chrystus zmartwychwstał. I ludzie kiedyś odpowiadali na to jak?
Prawdziwie zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał. I tak jest po dziś dzień na wschodzie. Jedźmy na Ukrainę, jedźmy na Białoruś, jedźmy tam właśnie na te dawne kresy Rzeczypospolitej, czy to będą Polacy, czy to będą Ukraińcy, czy Białorusini, każdy po swojemu, w swoim języku. Właśnie tak się pozdrawiają tam ludzie. Chrystus waskrese, waistinu waskrese, albo Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Tak to jest i to jest nadzieja, jest zwycięstwo i to nie to, że my mamy chodzić z opuszczonymi głowami, bo ktoś tam nagle jakaś obca cywilizacja dominuje w Europie w tej chwili, bardzo hałaśliwa i my mamy teraz spuszczać głowy, się przemykać gdzieś tam. Nie, to oni się mają przemykać.
Albo antycywilizacja, co ostatnio jest niestety z takim znakiem naszych czasów, że ci różni barbarzyńcy, oni wyrośli w Europie i właśnie odrzucili naszą cywilizację, nasze zasady i właściwie niszczą naszą cywilizację i kulturę.
Znaczy tak, tylko z tym, że no akurat to, co oni odrzucają, to, co oni kontestują, to akurat już jest coś, co jest postkulturą. To ta Europka Zachodnia, czy to będzie Szwecja, czy to będzie Francja, to oni już dawno od korzeni chrześcijańskich odeszli i między innymi właśnie ci nachodźcy, ci muzułmanie, którzy mają jakieś tam swoje mocny swój kręgosłup mają, moralny wynikający z religii, no to jest oczywiście ich religia, ich kręgosłup moralny, ich wartości, nie nasze absolutnie, ale mają. I oni się tego trzymają, a widzą, że tutaj jest jakieś totalne bezhołowie, jest jakieś nominalne chrześcijaństwo, które te zasady chrześcijańskie to po prostu olewa. No i nie szanują nas i tyle, no i po prostu.
Ale my się nie poddajemy, my stoimy cały czas na fundamencie Europy, na fundamencie naszej kultury, naszej cywilizacji i przybliżamy ją Państwu na miarę naszych możliwości. I chciałbym zapowiedzieć, że właśnie w najbliższym czasie będziemy też emitować w naszym kanale niektóre materiały, które otrzymaliśmy od naszych kolegów, materiały sprzed lat, które są cały czas aktualne i po prostu je zaprezentujemy w najbliższym czasie.
No właśnie, bo dzięki między innymi, dzięki Państwu w tej chwili no, mamy taki sprzęt, którego już się nie wstydzimy, a kiedyś no, nakręcaliśmy na takim bardzo, ale to bardzo amatorskim sprzęcie i stąd też niektórzy nasi znajomi mieli lepszy sprzęt i teraz nagle się okazuje, że gdzieś tam wykopali filmiki, które Państwu kolega zaprezentuje.
I raz jeszcze chciałbym Państwu w imieniu moim, kolegi Jana i też kolegów, którzy z nami współpracują, chcielibyśmy podziękować za wszelką pomoc, wsparcie materialne, nie tylko materialne, czasami też dobre słowo, które od Państwa słyszymy. To naprawdę jest bardzo miło słyszeć, że ktoś nas ogląda i że do kogoś to trafia, co my tworzymy.
Tak, bardzo dziękuję za ciekawe maile. Staram się odpowiadać w miarę możliwości. No, akurat ostatnio tłumaczyłem książkę, teraz robiłem korektę, byłem trochę zajęty, ale no, Na szereg maili odpowiedziałem, tam były takie konkretne pytania dotyczące tam kwestii religijnych albo na przykład kwestii związanych z książkami i tak dalej. Także dziękuję bardzo za naprawdę fajne, mądre, mądre listy.
I chcielibyśmy również pozdrowić naszych widzów, którzy mieszkają za granicą, bo to też spora część naszych właśnie stałych gości naszego kanału, bo bardzo dużo ludzi właśnie pisze do nas, daje nam znać, ludzi, którzy mieszkają na co dzień za granicą.
No właśnie, ostatnio tam się odzywali ludzie z Nowego Jorku, z Kanady, ktoś z Azji się odezwał nawet gdzieś tam daleko. Także że mamy coraz większy krąg, coraz szerszy krąg widzów. To nas cieszy.
Jeszcze raz dziękujemy i zapraszamy do oglądania naszego kanału i dziękujemy za wszelkie wsparcie.
Nisko się kłaniamy, Chrystus zmartwychwstał.
Wszystkiego dobrego.